Google Docs to najlepszy edytor tekstu dla każdej osoby, która zawodowo zajmuje się pisaniem. Dlaczego tak jest? Pokażę Ci w tym wideo. Zaczynajmy! Aby móc tworzyć teksty w Google Docs, trzeba mieć swoje konto na Gmailu. Dzięki temu uzyskasz dostęp do usług Google Drive, w tym także dostęp do Google Docs. Gdy napiszesz tekst w Google Docs, możesz jednym kliknięciem udostępnić go klientowi. Wystarczy podać jego adres e-mail i ustawić odpowiedni poziom przywilejów. Możesz ustawić dostęp do dokumentu w taki sposób, aby klient mógł tylko go podejrzeć. Możesz też pozwolić mu komentować dokument i dodawać sugestie, a możesz też pozwolić na pełnoprawną edycję zawartości całego dokumentu. Taka praca nad tekstem jest kapitalną oszczędnością czasu. Nie trzeba wymieniać się dziesiątkami maili, w których wzajemnie odnosicie się do poprawek. Wszystko odbywa się w czasie rzeczywistym. Pisząc w edytorze tekstowym od Google, możesz ustawić podgląd ilości słów i znaków ze spacjami w czasie rzeczywistym. Dzięki temu wiesz, ile tekst ma słów i znaków wraz z pojawieniem się każdego kolejnego akapitu. Widzisz, jaką objętość ma cały tekst. Dużą zaletą tego edytora jest możliwość formatowania treści zgodnej z językiem H T M L. Możesz w tekście dodawać nagłówki H jeden, H dwa i tak dalej, tworzyć akapity, umieszczać anchory, tak aby gotowy tekst można było wrzucić do panelu strony i od razu opublikować bez dodatkowej edycji i formatowania treści. Google Docs oferuje również integrację z zewnętrznymi narzędziami takimi jak Language Tool, Surfer S E O i wiele innych rozwiązań, które ułatwiają pracę pod kątem optymalizacji tekstu. Jeżeli chodzi o Language Tool, jest to kapitalnym rozwiązaniem, ponieważ na bieżąco w czasie rzeczywistym narzędzie pokazuje Ci, gdzie popełniłeś jakiś błąd językowy, stylistyczny i tak dalej. Dzięki temu Twój tekst nie wymaga specjalnej korekty przed ostateczną publikacją. Mam nadzieję, że już widzisz wszystkie korzyści, jakie daje korzystanie z Google Docs. Jeśli zainteresował Cię ten materiał, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia w kolejnych wideo. Dzięki, cześć!